Siemaneczko, no jako, że w sumie częściowo samo z siebie wyszło, że zacząłem oglądać stare filmy, a nie oglądać, tylko szukać konkretnych filmów. Też nie będziemy sobie włączać byle czego, także jakość na moim kanale przynajmniej powinna się poprawić, bo staram się dla was wyciągnąć z tych gniotów e, to, co najciekawsze. Na przykład dzisiaj <laughs> jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa. Zwykle zaczynam film sobie robić tak o osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej. O dwudziestej drugiej już ląduje on na YouTube po wszystkich weryfikacjach i, i tak dalej, i tak dalej. A teraz przez dwie godziny szukałem tego, co za chwilę zobaczycie, co no w sumie jest dość długim researchem. Nie szukałem też na oślep, używałem oczywiście wyszukiwarek, zakresu dat i tak dalej, i tak dalej. Przeglądałem wszystko na podglądzie. Tak czy inaczej. Zobaczymy sobie Meet Friends, sławne Meet Friends, czyli miejsce, gdzie przed karierą u Łysego pracowała June, pracowała Srejla oczywiście, gdzie pracowała chyba Srejla dwa zero, a tego nie wiem. I na pewno pracowała tam ta od, no, mm, Sina. Sina od, od, od Kanadyjczyka, nie? Znaczy od tego, no, Krzycha pizzy. Czy tam spocznego Krzycha, zależy jak, jak kto chce to nazwać. To, i słuchajcie, o tym było strasznie dużo, ludzie o tym piszą, zastanawiają się, tam tylko w zasadzie można o tym sobie poczytać, a sobie zobaczmy, jak to wyglądało. Ja niczego nie sugeruję. Naprawdę. W sensie, może zakończymy tym filmem też różne dywagacje w jedną lub w drugą stronę. Zapraszam was do komentowania i, i co o tym myślicie. Według mnie fakt jest taki, że jest tam pięć kelnerek, chociaż na tym filmie chyba tego nie będzie, o ile się nie mylę, bo nie udało mi się znaleźć pełnej obsady, ale jest więcej kelnerek niż stolików. Jest to dziwne, jest to w jakimś takim miejscu niespecjalnym. Na pewno nie są to dziewczyny Bar Girl, gdzie zrobiłem film Seks Turystyka w Kambodży. Polecam, ja nimi zarabiam jak coś, chociaż tam jest prawie siedemset tysięcy wyświetleń. Ale to nie jest takie ekskluzywne miejsce, to jest, to jest jakiś bar, ale jakie on jeszcze świadczy usługi poza tym, że jest barem obskurnym i tam tylko jest dwóch, trzech, czterech klientów maksymalnie? Nie wiem i się nie domyślam, szczerze mówiąc. Fakt jest taki, że Łysy wyrwał te dziewczyny wszystkie od tej Win, Win, bo zaczęły pracować u niego, a potem poszły gdzieś tam troszeczkę w świat. Jak to działa? Możecie sobie poczytać w internecie, jak działają takie stosunki obyczajowe. Nie wiem, chociażby Podróże Wojownika ostatnio o tym wrzucał film, o ile pamiętam, o ile się nie mylę. Nie jest ten mój film. Sami ocencie, ja nie chcę, nie? Ale zobaczmy, jak wyglądało Meet Friends.
W sumie wygląda jak taka spelunka po prostu zwyczajna. <laughs> Tylko z pokojem na górze. Dobra, już się nie, nie, nie pastwię, naprawdę, naprawdę niczego nie sugeruję, bo może właśnie rozwije, ro-, rozwieję te wątpliwości w tę drugą stronę, że tam wcale, że internauci się przypierdalają, jak to lubią się przypierdalać do wszystkiego. No i my też się lubimy przypierdalać, nie? Ale podejdźmy do tego rozsądnie. Sami ocenimy. To co? Odpalam.
Rower, dziewczyny no dosłownie pięćdziesiąt metrów stąd mają bar, także jadę do nich na moment i później jadę, jeżeli Stek będzie jeszcze na mnie czekał, on gdzieś tam indziej czeka i nie chce tu przyjechać, powiedział, że jak ja przyjadę, to, to okej, a jak nie, no dobra, to jak Mahomet nie może do góry, to Mahomet, do góra musi do Mahometa, jedziemy do niego, tylko wpierw, tylko wpierw do dziewczyn jeszcze zajedziemy na moment.
Hello, how are you?
Hello. Ale tu tylko na moment, wpadamy na zupę, jedziemy do Steka dalej, nie? Ale tu muszę coś za-, z nimi załatwić. Kiedyś wam opowiem. Słuchajcie, tutaj własnej roboty chili sos, to musi być piekielnie ostre, a ja zupkę sobie zamawiam i zaraz uciekam stąd do Steka, tylko jeszcze tu coś, coś, nie? Piekielnie ostre, piekielnie ostre. Thank you for your trip last time, was very nice.
So happy to you with yeah.
Yeah, so, so, so happy.
Yeah.
Zupka się już tu grzeje. Dziewczyny pracują.
ចុងអត់បកស្លូបាត់ដែរហាគេហាស្អីគេមកជួល
Zobaczcie, kogo tu mamy, stałego bywalca tej knajpy. Przywitaj się, bo ludzie cię tu lajkują i, i cię lubią i tak dalej, nie?
W tamtych czasach Krzychu Rower, nie wiem czy dokładnie podczas tego odcinka, ale później na pewno mieszkał właśnie na pięterku. Pięterko za chwilę zobaczycie. Eee, no i tam po prostu mieszkał, wynajmował sobie pokój, nie? Tu widzimy takie zwykłe gotowanie, zaraz będzie troszkę mniej zwykle może, tak powiem. To są czasy przed Polonią jeden jeszcze. Bo już dopiero przy odsłuchu zauważyłem, że powiedziałem zwykłe gotowanie, one suszy, sushi smażyli, smażyły, smażyli, obojętne.
Jako danie ziemniaki są, a nie jako zapychacz. Zapychacz jest ryż czy chleb. Bagietka tutaj. No i czosnek to już kiedyś pokazywałem, ale jest cebula, jest wszystko ok. Te kurcze przysmaki się robią, taka przegryzka, takie frytki można powiedzieć, ich nie placki. O, y, tutaj limonka. Tutaj koleżanki. Jest i Krzysztof. Słuchajcie, Stek jakby wyczuł, że ja sobie też kupiłem maszynkę do kiełby i mnie unika. Powiedział, że już jest w domu, jak ja tu pytam się, gdzie jesteś, chciałem do niego jechać. No trudno. Takie życie. Tutaj się jakaś potrawka pod klienta robi. Zapachy pierwszorzędne, czosnek. Widzicie, jak to działa?
O, i właśnie w tym okienku mieszkał Krzychu Rower. Nie wiem, czy są okna z innej strony, no na pewno jest na restaur- restaurację, w cudzysłowie restaurację. Eee, no, no jest taki tam pokoik, nie? Po prostu.
Frytki na zimne olej wjebane w ogóle.
A ty, Krzysztof, wiesz, że wywiad z tobą już prawie pod piętnaście tysięcy dochodzi, ludzie zadowoleni?
Świetnie. Nie spodziewałem się takiego.
Srejnia była wtedy kelnerką. Znajomą kelnerką, ale kelnerką. No albo się przewinęła, chciał go wyrwać pewnie.
Wódę do knajpy wnosi. No tak, to tylko, nie, nie, to, to tylko taki absolucik. <laughs> Krzysztof, nie, to tylko taki absolucik. Ale ja to i tak się zaraz umywam, bo mam o szóstej trzydzieści jutro wyjazd. A jak ktoś by chciał zamówić, to dziewczyny mają ślimaki winniczki na głębokim oleju. To są jak nasze. Ja nie wiem, czy to nie przyszło od Francuzów do nich, czy oni sami mieli ślimaki. Jak macie ranę jakąś, to ślimaka sobie dajcie na ranę, na skórę, na jakąś tam bliznę, bo ślimak się często kaleczy idąc i on wy-, ta wydzielina jakby bardzo szybko musi mu zregenerować tkankę i to jest bardzo dobre na skórę. Ślimaka sobie na blizny, na rany kładźcie ją tym śluzem, was wyleczy. Myślałem, że to na głębokim oleju będzie, to tak. Jakieś listki. Dobra.
With my friend.
Snail.
We drink snail.
Czy to wtedy już Kupidyn strzelił? Zobaczcie, karmią się nawzajem. I jest to romantyczne, tak uważam. Nie, nie, nie wygląda to tak, jak moglibyśmy myśleć, że mogło.
Okej.
Good, huh?
A pytałem się, czy umiesz jeść pałeczkami. Jesteś półchinką, bo to jest półchinka.
I tu mnie dwie, dwie rzeczy zaskoczyły. Że to jest półchinka, pierwsze słyszę, a po drugie, że Kambo nie potrafią półeczkami jeść.
ធានាថាខូចគេធ្វើឲ្យ free ណា
Krzysztof, tu był zamach na twoje życie, weź opowiedz. Zaparkowałeś sobie tu rower.
No zaparkowałem rower, siedzę, ple, rower, siedzę,
E, I będzie teraz przerwa na reklamę. Na reklamę czego? Tego, co widzicie na ekranie, jest kod do skanowania, jak ktoś chce, nie wchodzi, jak ktoś nie chce, oczywiście niech zleje. E, nie ma to większego znaczenia, a jak już wejdziesz, to czytaj do końca. Po reklamie.
plecami odwrócone i jakiś klient lokalny przechodził i go wziął po prostu na, na ramię i chciał go skubnąć, ale dziewczyny zauważyły i go dogoniły i porzucił na ramię wziął, bo był zamknięty.
Ale czemu na ramię wziął?
Nie mógł jechać na nim.
Ale jak dziewczyny same zobaczyły, czy ktoś...
Zobaczcie, sąsiad zadzwonił, że ktoś tu chce podpierniczyć rower. No.
Dziewczyny wsiadły na motor, już szybko zaspoileruję, dopadły gościa i, i Jun go w pysk walnęła i zabrała. Także tu uwaga, bo koleżanka, która za mną siedzi, to na ostro wchodzi w te sprawy. To jest bardziej pokojowo nastawiona osoba, ale mnie, mnie tutaj, kurczę, w kark wali, czy jakby to powiedzieć, zapalenie mnie ściga. O, widzicie? O, o.
Za ucho, za dużo alkoholu.
No, dobra, ja uciekam zaraz, bo mi uszy poobrywa.
No June widać, że nosi spodnie, nie? <laughs> W tych wszystkich przybytkach. To jakaś Polka, nieważne. Eee, co do Srejla i Łysego, kurwa nie wiem, no pooceniajcie sobie sami. Ja mam to gdzieś, nie? Ale cóż. Nie wiem. Ogólnie myślę, że Meet Friend to było dziwne miejsce. A ta relacja z Łysym to myślę, że go Srele go trochę wyrwała. Yy, no inaczej by się nie szlajali później już.
Starczyło materiału na ten odcinek. I co? Żegnam się z wami, a jutro wyjazd w Kampot. Jedziemy tam zobaczyć, rozkminić, bo ja tak naprawdę rozkminiam miejscówki, żeby się może przenieść, może otworzyć coś swojego. Tam dużo obcokrajowców, a mało spraw. Trochę Chińczyków wchodzi, taki dziewiczy teren. A pojedziemy też do Polaka, który ma plantację papryki.
Słuchajcie, no mamy ten pierwszy odcinek, jakby taki pierwszy, pierwszy, który udało mi się dokopać, nie? Z Meet Friends. Meet Friend, przepraszam, <laughs> wszyscy robimy błąd, albo ja robię, a nawet nie widzę, że inni robią. Um, jest odcinek kolejny, wydaje mi się, że to jest później. Tu was bardzo przepraszam, bo niestety sobie ich nie ponumerowałem datami. Zupełnie, a no wybaczcie mi, ale no nie mam już czasu <laughs> szukać tego kurwa od nowa po prostu. Który był pierwszy, który był drugi, tak z logiki patrzę, nie?
A zobaczcie, kogo spotkałem. Źle się ta dziewczyna prowadzi.
A June zamówiła jakąś sałatkę. Godzina dwunasta, one w piżamach.
អ pajama អាហ្នឹងគេអ្នកលក់សម័យថ្មីចឹងហ៎ New style pajama restaurant. You never see restaurant have
A ja przyjechałem teraz odebrać kurczaki. Dziewczyny mówią, że celem przyciągnięcia klientów będą występować w piżamach teraz. A ja biorę kurczaki dla ekipy, dla majstrów i jadę do siebie.
Tak, to widzieli, co widzieliście przed moim ostatnim wystąpieniem, cięciem, to był cały filmik i wyciąłem z niego właśnie to. Podchodzę trochę poważnie, uwierzcie mi. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu trafiłem na taki, na taki fragment faktycznie i teraz wchodzimy w trzecią gęstość. Taka, taka imprezka, powiedzmy, w Meet Friend. No ale nadal imprezka Polaków. Wiecie, no Łysy też nie wrzucił jakichś tam rzeczy gorszych. No musielibyście zapytać kogoś, kto tam był, googlować. Ja nie wiem, ja nie googlowałem, mam to w chuju, nie chciało mi się.
I, i robią. Oj, tu mamy wagę, normalnie mięcho musi być tyle, ile ma być. No i naprawdę tutaj nie żałują, to muszę powiedzieć. Po chińsku to chyba bardziej w woku to by musiało być i na głębokim oleju, a tu jest na wodzie, zdrowsze. W międzyczasie mój makaron się odcedził, czyli się zrobił po prostu, zagotował. Już mamy tutaj na oleju. Jakie to wszystko czyste tutaj.
<laughs> Ja pierdolę, ja myślałem, że on to powiedział dla jaj, ale nie, on serio twierdzi, że to jest czyste. By the way, ta wrzące, e, wrzący makaron, kurwa, w rękawiczce, która się rozpuszcza, ogarnia. Fajnie.
Jakieś tam warzywka, no i na, na tym, na wieprzowinie to jest. O, czosnek, I like. Wiecie, dlaczego czosnek się sieka i prasuje przed smażeniem? Ponieważ tam się łączą wtedy pewne składniki i on zachowuje te zdrowotne własności przy smażeniu.
Tak jest. A jakbyście wiedzieli, to mozzarella to taki ser do pizzy.
Prozdrowotne w czosnku, pro, antybakteryjne i tak dalej. Piękny zapach już czuję. Dostaliśmy kolejną przyprawę.
A nie no, chyba faktycznie myje, bo napierdala tymi, tym olejem na, na boki, więc musi być mokra patelnia. Hmm.
Weszło trochę keczupu, czy takiego sosu słodko-kwaśnego. Kolejne wchodzą przyprawy.
Special, this one very special.
Dobra, nie ma czasu. Zobaczmy, jak tam wyglądała ta imprezka w tym Meet Friend. Jeden friend, pamiętajmy o tym. <laughs> Jestem strasznie zdziwiony, że to nie było Friends. W sumie debilna nazwa Meet Friend. Albo właśnie znacząca. Nie wiem tego. No ale zobaczmy sobie, jak ta imprezka wyglądała, bo będzie chyba Krzychu Rower, o ile się nie mylę. June. I właśnie może dlatego w tym wszystkim Srejra jest ulubienicą, bo nie uczestniczyła w takich mm, spędach z wieloma ludźmi.
A tam nasz dekadent Krzysztof, z którego w poprzednim odcinku widzieliście wywiad. Umiesz grać na gitarze? Umiesz grać?
No, kiedyś umiałem, teraz...
To teraz też będziesz umiał. Zagraj coś dla naszych widzów, zaśpiewaj.
Nie wiem, czy wiecie w ogóle ulubionym hobby Krzycha Rowera jest słuchanie polskiego radia w nocy, nie? No bo wiadomo, to jest no, typowy nie audiofil, tylko meloman. On uwielbia muzykę. Słucha sobie na czymś tam, nie wiem, na telefonie, jakichś tam słuchawkach takich randomowych, bym powiedział, nie wiem, czy dobrych, czy niedobrych. Ma to głęboko gdzieś, natomiast uwielbia muzykę.
Kambodia, sos tabasco i tutaj dwa różne sosy. Ten wydaje mi się być słodki, a ten słodko-kwaśny, ostry.
Five dollar, I don't believe me.
Słuchajcie,
I don't believe.
How about now? You believe me or not?
Yeah, no.
za pięć dolarów kupiła i przyniosła. Ale nie wiem z jakiej to okazji, dlaczego w ogóle przy naszym stoliku takie sprawy się dzieją.
Żeby nas upić.
ហើយពេលយើងលាង បន្លែលាង សាច់លាង គឺ បាក់មុខ ឡើងមិនមក
Słuchajcie, wyjaśniło się, flaszka była jakimś zakładem o coś. No i tutaj Krzysztof ją zasponsorował. Ale ja się zaraz stąd tak czy inaczej wymiksowuję, ale jeszcze posiedzimy może tam z dwadzieścia minut.
ហើយតែមកស្អីអាចដាក់ចំគេចាក់អូគេល្ងាចគេចេះនៅគេពឹងបង
Wali jak nasza polska góralka.
Ma polskie geny.
អត់ យល់ អូច្រើនដល់ហើយបាយឃើញទៅ
No, następna kolejka.
O, ciągnie kurna jak góralka.
Ciągnie jak góralka? Ja jestem trochę z gór, trochę. Mam blisko, ale trochę jestem. Nie wiem, tak? One jakieś tam bardziej?
បីអ្នកបួនអ្នកអង្គុយមើលបានមើល
No i nasza przyjaciółka znowu daje.
Po polsku.
Po palniku.
How to say uh, uh
She's, uh, you are drinking very well, very nice.
No, how to say uh, uh
Na zdrowie!
Na zdrowie.
Na zdrowie?
Cilka mój, na zdrowie.
Oh my god.
<laughs>
Oh, but it's cute.
ផឹកស្រាគ្រី
No.
No, I, I, no, stop, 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 stop.
បែកទូ បែកបែកបែកបែកបែកបែក
អូយគាត់ផឹកស្រាហ្នឹង គាត់ធ្វើ style
អត់ទៅ សុខតែទៅអោ
Why?
អេគាត់មិនអញអញអ្នកធ្វើមកហូបអញត្រូវផឹកចឹងហ៎
ថាម៉េចគ្រាន់ថាគ្រាន់ផឹកស្រាហ្នឹងធ្វើ style piano ចឹងចាំដក មិនត្រូវ
No. Prawie wyzerowała.
Mm.
Najmłodszej nie dajemy, bo jest najmłodsza.
Że zacytuję Tigera Bonza, którego nigdy nie oglądałem, nie byłem w uniwersum. A widzi się? A widzi się widzowie? Finowie? Coś może tam było miłosnego. <laughs>
Oh, very nice.
Zdrowie.
មិនពូមិនធម្មតាគ្រាន់តែបន្តិចសិនក្រោយពូង
No.
Robimy selfie.
អាលាក់ ក្នុងមើលអញមិនមិនស្នេហាគេមិន
Dajesz, dajesz, Krzysiek.
បាទទំនាញឲ្យធ្វើអញមើលអើយធ្វើអញ
Zdrowie, na zdrowie
Zdrowie widz.
ធ្វើអញ មើល Okay.
pani. Na zdrowie.
I take your phone.
Słuchajcie, to już będzie chyba ostatnia kolejka. Trzeba się wymiksować. Ja muszę jeszcze pójść do domu film opublikować. Krzysztof idzie jeszcze mecz oglądać, tak? Liverpool z kimś tam?
Chelsea.
Z Chelsea. No to proszę pokazać nam.
Patrz, jak walnęła. Ja.
To już któryś z kolei. Słuchajcie, zobaczcie, jak się wszystko pozmieniało. Krzysztof został sam na polu bitwy, jak na jakiejś wyspie. Jeszcze po rozchodniaczku idziemy do domu. Idziemy do domu.
Ja się nie znam, ale no, nikt w tym uniwersum nie, nie ściąga kwiatów spod knajpy, nie? To serio jest jakaś podła uliczka.
Słuchajcie, ostatni na polu bitwy zostali ja, Krzysztof i Judy.
អូគេរៀប ចុះចាក់ចាក់សោខាងមើលទៅ
I jest jeszcze.
Drinking? Wait.
Yeah, more. I, you get me, okay?
No to dawaj.
Play win.
Czekajcie, co tu się dzieje? Jakieś dolewania, jakieś kolorowe alkohole.
អ ឺ where's is mine?
Gdzie jest jej?
S S U. Cheese.
Okej, moment, bo brakuje jednej, brakuje jednej polewki. I she, she, she.
Tutaj jest.
Hmm?
Tutaj jest.
Gdzie ona ma?
Ona nie pije.
Pije.
To dawaj ją.
អញដែរឆ្លាញ់
Cheese. អញណាយកចុះ
ចង់សួរដែរអូចង់ សួរ ហើយចង់
ប្រ មូអា ធ្វើមិនគឺ
ចង់សួរដែរ
Thank you. Bo tu się trochę rozbisurmaniło wszystko.
មកខ្ញុំអ្នកទាញហ្នឹងអាអ្នកទាញមែនជួយប្រាគេទៅតាធុងដាក់ដល់ក្រុមនោះ យើងត្រូវកាន់ កាន់ ក្នុង
Dobra, to słuchajcie, słuchajcie, listen me, listen me please. We drink for my viewers, for my subscribers, YouTube, raport z państwa środka, my channel. We drink for the YouTube channel of me. Thank you.
Yeah.
Cheer
Cheers.
Kilka moje.
together ច កែមួ យ
How to say? How to say?
Kilka moje.
How to say?
Cambodia
Speak uh, Poland.
Kambo...
Cambodia.
No, widzicie? Kambodża was pozdrawia.
Yeah.
Poland.
Kilka moje.
Okay, Australian, okay.
Na zdrowie.
Okej.
Australian, Australian.
Nas Nas oh.
Na zdrowie. In Polish.
Nasrare. Nasrare?
Na zdrowie.
Ôi. ថាចូលមែនអញហាច់ដឹងហាច់រវាមក
Słuchajcie, przytrzymałem w ustach, żeby wam zrobić przebitkę i prze, przez to mnie wygięło, wygięło mnie lekko. Słuchajcie, i tak kończy się ta nasza impreza, to mi przeszkadzają. No, mi zabierają telefon, zabierają, ciągną, ciągną słuchawkę. Słuchajcie, ja się wymiksowuję, jadę do domu, jadę do domu sam, a nawet jakbym nie pojechał sam, to wam
No, no, no. It's fine. It's fine. Don't worry.
Yeah, yeah, but I go there
tego nie pokazał. Słuchajcie, to na tyle.
No, no.
water.
It's stay.
Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka.
But today he wants to go.
Pozdrawiam, cześć.
Dobra, tyle chyba, nie? No tak myślę, bo już długo się zrobiło. Kłaniam się nisko, na razie.